Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabieramy Was na jedną z wysp na Lagunie Weneckiej. A jest to wyspa Burano. Na tej wyspie mieszka tylko około czterech tysięcy mieszkańców. W sumie i tak dużo, bo to nie mała wyspa. Chcemy Wam tak naprawdę pokazać nie wszystko, może nie obejdziemy wszystkiego, bo mamy mało czasu. Jest godzina e, w sumie w pół do szóstej, w pół do osiemnastej. Bo dzisiaj sobie troszeczkę pospaliśmy, jak to my, bo byliśmy zmęczeni. Kupiliśmy sobie bilety na trzy dni, także przez te trzy dni spróbujemy ob- oblecieć jak najwięcej tych wysp. A teraz zapraszam na nasz nowy odcinek. Wow! No i wstąpiliśmy sobie kupić magnesy. Burano, proszę bardzo. Wy, czyżby to była Wenecja? No dobra, od czego tu w sumie zacząć? Od tego chyba zacznę, że promy tutaj pływają dwadzieścia cztery godziny na dobę. Możecie sobie kupić bilety trzydniowe, dwudniowe, tygodniowe. Nie wiem, czy roczne są, bo tam chyba nie widziałem. Najważniejsze, kupić ten bilet i trzeba go od razu e, aktywować. Aktywujecie go w tej maszynie. Bierzecie bilet, tak naprawdę jak nie aktywujecie, to możecie go, e, z niego korzystać przez nawet dwa lata, z tego co ten kapitan mówił. Jeżeli, jeżeli chodzi o ten aktywowanie, to również możecie zrobić to na promie. Ok, tylko chcę wam pokrótce powiedzieć o tym, że jeżeli chcecie przyjechać tu na rowerach, to nie przyjeżdżajcie, albo zostawcie sobie ta, na tej stacji, z której przypłynęliście, albo po prostu zostawcie sobie normalnie pod murem. A z, te, z tego względu, że no nie ma tam miejsca na tych uliczkach, żeby się rowerem poruszać, bezpieczniej zostawić sobie o, właśnie w takim miejscu i iść sobie zwiedzać na miasto. Zapraszam. No i wstąpiliśmy sobie kupić magnesy, bo ja zbieram teraz na bak od paliwa. Kupiłem, kupiłem taki magnes. Mamy kolejny z wyspy Burano. Proszę bardzo. Będzie on na baku w samochodzie. No troszeczkę wam tutaj ponagrywam tych kamienic, bo są naprawdę piękne i kolorowe. No dobra, i wbijamy na tak naprawdę na Wenecję. Tak wygląda chyba Wenecja, jeszcze nie byliśmy tam. Ale będziemy, będziemy chcieli tam pojechać chyba jutro. Prawdopodobnie są takie właśnie te uliczki. Mega to wygląda. No to są takie w sumie ulice, bo tutaj nie, tak, tak naprawdę nie przejedziesz samochodem. No nie ma takiej opcji, jest za wąsko. Ale Pięknie malownicze kamienice. No i ciśniemy sobie dalej, pokażę wam to miasto od tak, nie będę za bardzo opowiadał. Przejdziemy się i po prostu będę wam pokazywał, jak to tu wygląda. O, Mijusia też jest, zobaczcie. Jest teraz kotem prawdziwym. No chyba to jest chyba standard tutaj, że każdy ma chyba swoją łódkę czy coś w tym stylu. Tą łódką sobie pływasz, nie wiem, dajmy na to gdzieś na inną wyspę czy coś w tym stylu. Z tego co zdążyłem zauważyć, to ceny widokówek nie są jakieś wygórowane. Tylko tak dla informacji chciałem powiedzieć. Oczywiście jak na każdym targu możecie sobie kupić jakieś bransoletki za osiem euraczy, a dwie za piętnaście. Maski, nie maski, jakieś magnesy na lodówkę. Ja tak sobie pomyślałem, że każdy na przykład robi sobie, wiecie, nalepkę na e, auto, a ja sobie będę robił e, magnesy. Będę zaklejał najpierw sobie cały bak, bo mam taki bak dodatkowy z tyłu w samochodzie, a jak się skończy bak, to na blaszce od samochodu, nie? Proste. O, takie miasteczka, zobaczcie. Piękne, powiem wam szczerze. Tam remontują ten e, kościół, taki, taka duża wieża jest. No chyba zaraz sobie coś, nie wiem, usiądziemy, zjemy. O, tu widać, że ludzie są bardzo religijni. Jest tam Maryjka i Jezus na balkonie stoją sobie. Dziewczyny mnie potrzebują, bo chcą lody kupić. A ty co weźmiesz?
Wanilię.
A Mija? Oreo? A ja biorę Twixa. A teraz sobie idziemy, jemy lody w Burano. Właśnie mi się to podoba tutaj, że są tak kolorowe te kamienice. A tu niestety bank San Marco się zamknął, bo chyba za mało ludzi tu mieszka. Za mało ludzi korzystało. Zobaczcie, jakie ten wejście takie cieniutkie. Mmm, taki ryneczek tu jest. Tą wieżę kościelną remontują, tak jak już mówiłem. Wyspa taka, no nie wiem. <clears throat> Zresztą ja nigdy nie byłem na żadnej e, weneckiej wyspie. Dopiero teraz to jest moja pierwsza. Zobaczymy, jak odwiedzimy jakieś inne wyspy. Co na tych innych wyspach jest. Czy jest tak samo, czy może troszeczkę inaczej. We wszystkich tych e, ulicach wszystkie kamienice są tak pięknie kolorowe. Jeszcze nigdy nie byłem w sumie w takim mieście, żeby były tak kolorowe kamienice jak tutaj. Szkoła. Pokażę wam to trochę z góry. Powiedzmy z góry, no. Zobaczcie, jakie tu ulice. Tu nie ma samochodów, tu nie ma w ogóle aut. Tylko może normalnie masz te łódeczki. Sobie pływają. Chodźcie tędy, tu. Dziewczyny mnie asekurują jak coś. Marlenka się mnie zapytała przed chwileczką, dlaczego te słupki na pranie są tak krzywe. Nie wiemy dlaczego. To żeby nie przewrócić tych kamieni? Nie wiem. Jak ktoś wie, dajcie znać w komentarzach. W szóstym wieku wyspa została zasiedlona przez mieszkańców Altinum. Przybyli oni z Imperium Rzymskiego w jakimś tam wieku. Ogólnie wyspa słynie z tego, że oni robili tutaj koronki i takie, wiecie, na firanki czy coś w tym stylu i dzięki temu em, ta wyspa ogólnie ona powstała. Bo, bo sprzedawali te koronki dalej, dalej, dalej i dostawali za to duże pieniądze, pieniądze, pieniądze i wybudowali takie piękne, kolorowe budynki. <laughs> Ale jak normalnie wiecie, to wiem to z tego. Wiem to z, z, z internetu, nie? Bo co, można też powiedzieć, że wyspa Jest oddalona od Wenecji o siedem kilometrów. Jest zrobiona chyba z pięciu albo czterech takich wysepek, wiecie, oddzielonym tylko tą, tą rzeką. No i z, tak, z takich najważniejszych informacji tutaj, to chciałem wam powiedzieć, że coś tutaj budują. Możecie sobie es em es a wysłać i zadzwonić. Ale faza. Ogólnie zobaczcie sobie, jak to tutaj wygląda. To jest Wenecja. Zobaczcie, ile wysp. Ta jedna jest taka najdłuższa. My jesteśmy teraz na tej wyspie. Burano, tak się ona nazywa. Mazzorbo, tak się nazywa też kolejna wyspa. Ale my raczej nie odwiedzimy wszystkich. Usiedliśmy sobie właśnie teraz w takiej restauracji. Tu widzicie nazwę. Flexento. Gościli nas dobrze, tak jak zwykle z kamerą. Dostaliśmy przystawkę, z tego co widziałem, to inni nie dostali. Mamy kanapki z mięsem starym. Czyli ja zamówiłem piwko, Malenka zamówiła jakieś Hugo. A Miusia o ciastko jakieś, tak?
Pająk z matmy.
Co? Panią z matmy. Wracając do tego, z czego słynie te miasto, to są właśnie takie obrusy. Jakieś chustki, koronki, e, obrusy, sukienki chyba z koronek. Z tego to miasto słynie i z tego ta wyspa tak naprawdę powstała, bo dzięki temu, że zarobili na tym jakieś tam pieniądze, mogli budować, tworzyć to miasto. Tak wracając, witamy Jezusa i Maryję. Czy do tych kanałów wpływają te wszystkie siki i kupy? Jeżeli ktoś wie, to proszę mi napisać w komentarzu, bo, bo my nie wiemy tak naprawdę i chcielibyśmy się dowiedzieć, czy można by było się następnym razem tu wykąpać. Czy może są tu jakieś, nie wiem, oczyszczalnie, czy coś takiego, jak wiecie, no dajcie znać, bo jesteśmy bardzo ciekawi tego. Tu widzę jakieś te pity robią, e, drineczki, coś w tym stylu, w takiej knajpie. No fajnie sobie posiedzieć w knajpie też, no wiadomo. Ale już czas nas goni, czas do domu. Jeszcze wam pokażę, jak są te łódki zacumowane. Wbity jest bambus na dno, w ten muł i łabądek mówi, że chce być kamerowany. Proszę bardzo. On będzie kąsał teraz. On mnie kąsa, bo chyba głodny jest. To są moje tylko palce, ja wiem, chodź.
Syczy.
No bo on wkurzony jest. Wezmę sobie teraz z tego łabądka, opukam rękę trochę, bo nie wiem, czy on te gówna pije tam, czy nie pije. Teraz się czysto zrobiło, bez żadnych turystów, tylko dwójka jakichś osobników siedzi tam dalej. Teraz o godzinie dziewiętnastej jest najlepszy moment na to, i sobie zrobić zdjęcia czy filmiki. Tylko dwójka ludzi też sobie robią jakieś zdjęcia, filmiki. Maryjka tam daleko. Robimy sobie z y, dziewczynami foty i zaraz będziemy zawijać z tej wyspy. Mam nadzieję, że zawiniemy, bo jak nie, no to czeka nas y, mm, przepłynięcie kraulem.
Już jesteśmy bardziej na powrotnej drodze do promu. Przechodziliśmy przez uliczki, patrzymy. Czyżby, czyżby to była Wenecja? Czyżby to była ta wyspa? Zaraz zobaczymy, zaraz się okaże. Ja nie wiem, czy to kamerka w ogóle uchwytuje, ale tam na horyzoncie chyba widać całą Wenecję. Słuchajcie, to jest wyspa, przepraszam was. Dobra, wiecie co? To jest wyspa jednak Sant'Erasmo. Yy, Murano wyspa jest tutaj i Wenecja jest za tą wyspą tak jakby. No jutro w planach jest tak, żebyśmy wstali sobie wcześniej, nie tak jak dzisiaj o godzinie trzynastej, bo Mija wstała o trzynastej, ja wstałem o jedenastej, po prostu byliśmy zmęczeni bardzo po wczorajszej podróży z Genuy i musieliśmy się wyspać. Także jutro wstajemy sobie bardzo wcześnie, dajmy na to o ósmej, dziewiątej, jemy śniadanie, robimy sobie kawę, robimy kanapki jakieś na drogę i lecimy zwiedzić jak najwięcej tych wysp. Takim daniem głównym, które będzie jutro, to prawdopodobnie Wenecja. Zapraszamy Was do obejrzenia naszego tripu dwa tysiące dwudziesty piąty Włochy. A, rozwaliłem sobie ogólnie kamerkę. Znaczy nie kamerkę, tylko ten sprzęcik do tego mikrofonu. To znaczy nie uszkodziłem, tylko uszkodził się taki plastik, który się trzyma w kamerce GoPro i będę musiał go zamówić. Na razie jest na taśmę izolacyjną. Takie uliczki fajne są. Wejścia na chaty, takie korytarze jakby, nie wiem. Tutaj niestety było tak, że pani wrzuciła klucze do wody i wyciągają takim magnesem. No bo co? No bo strata byłaby w sumie duża. Tutaj dorobić klucze na tej wyspie to pewnie jest ciężko. No to dlatego wzięli sobie magnes i wyławiają sobie magnesem oto te klucze od chaty. A wiecie co robiła?
Klaskała, żeby odgonić mewę i wpadły jej klucze przez to klaskanie.
Tak sobie bidy narobiła, ale to widać, że wszyscy się wszyscy dobrze znają.
Zawołała tych panów obok domku.
Z obok domku i przyszli. O, zobaczcie tutaj jaka Bozia, Maryjka. Tu na pewno na wyspie są bardzo wierzący ludzie. Marlenka, gdzie idziecie? Marlenka idzie i ona nie wie, gdzie idzie, nie? Marlenka, jak jest?
A bez nawigacji nigdzie nie dojdę.
No.
Ale chociaż pozwiedzam.
No, chociaż pozwiedza dokładnie. Zawsze dochodzi do celu. No i zobaczcie, na przykład takie lody, czy coś jak kupujecie dzieciom, takie mrożonki, slushy czy coś. Zobaczcie, i to stoi. Widać parę, że to paruje. Tak, dajemy naszym dzieciakom do jedzenia. Tak samo zobaczcie te bułki. Podejrzewam, że te bułki, one tu stoją, nie wiem, z tydzień, albo dwa, albo trzy nawet, dopóki jakiś robal nie wyjdzie. Także uważajmy na swoje dzieci i nie dawajmy im dużej ilości cukru.
Najwięcej im dawajcie brokułu. Posmakuje im.
Ty jesz dużo warzywek.
Tak, dajcie im brokuł i ryż.
Dajcie im brokuł i ryż, to bardzo polubią.
No tak, bo ja takie rzeczy lubię.
Lubi, bardzo lubi. To prawda. Tam jest takie do wynajęcia, ale wiesz jak to jest, Marlenka? Tak jak my we dwójkę byśmy przyjechali, okej, nie? Mhm. Bo by była cisza, ale jakby ktoś na przykład sobie chciał przyjechać i zrobić sobie jakiś tam melanż, no to co? Tutaj tym wszystkim ludziom, no na pewno nie byłoby to na rękę, nie? Zaraz by przyje- przyszli ci karabinierzy. Tak jak u nas na przykład, nie wiem, Terytorialsi czy coś w tym stylu. O, Mija nalepki znalazła jakieś.
Ale patrzcie, muminki.
O, muminki, domki muminków kolorowe. Kończymy tą przygodę tutaj na wyspie Burano. Fajnie tu było, powiem wam szczerze, na tej wyspie. Właśnie biorę swój rower i będziemy śmigać na nasz kemping. Jedziemy jeszcze sobie tutaj teraz na ten, na ten nasz prom, bo zaraz przypłynie. I tak kończymy nasz odcinek z Burano. Dobra, wiecie co? E, wchodzimy na barkę, ale tak naprawdę nie wiemy, czy to na pewno jest e, ta barka, która doprowadzi nas do Treporti. Tak się nazywa to miasto. O, i tutaj macie przy wejściu zaraz takie miejsce na e, rowery, żeby sobie postawić. Oczywiście e, rowery też kosztują osobny bilet. Musicie zapłacić za, e, za nie euro pięćdziesiąt. Możecie to zrobić tutaj u kapitana, e, wpłacając mu e, kartą, albo oczywiście gotóweczka, nie? Ale nie, nie wiem, czy gotówką można, ale chyba tak. Zobaczcie, wypływamy z tego pięknego miejsca, żegnamy się z nim. Bye bye. O, moja córeczka przyszła, wiatr we włosach. Ludzie sobie ogólnie siedzą, czekają, aż dopłyną do brzegu, do Treporti. Wcześniej mówiłem, e, nie wiedzieliśmy, jak się pływa e, tymi barkami, ale już teraz e, prawdopodobnie wiemy. Z tym, że plecaków też nie możecie nosić tak jak ja na plecach, tylko w ten sposób. Taki wymóg, nie wiem czemu, bo możecie się chyba gdzieś zaczepić czy coś w tym stylu. Ale wiecie, z czego się cieszę? Że płyniemy tam, gdzie e, jest nasze e, miejsce. Pozdro.